Cześć, tu anterth i zapraszam na wspólną grę w Ampu-Tea. Po kolejnym ciężkim dniu w pracy postanowiłem się zrelaksować przy tej jakże miłej grze. Zobaczmy, ile frustracji mi ona dzisiaj przyniesie. O, i osiągnięcie nawet odblokowałem. Więc w tej grze chodzi o to, aby z robotyczną ręką zrobić sobie herbatę. Jak widać, mam Amputech Tea Master 1000 Schematic przed sobą. Aha, czyli sterowanie wygląda mniej więcej chyba podobnie jak w innych grach. Aha. Dobra. Aha, a co robię kciukiem? O ja. Jeszcze raz. R. To jest kciuk. To się źle dla mnie skończy. Dobra. Co my tutaj mamy? Bo najpierw potrzebujemy kubeczka. A jak obrócić rękę? Wow. Jestem... What the fuck was that? A, jeszcze raz. No prawie. Nie! Fuck! Co to jest? Co ja zrzuciłem? Mogę to jeszcze podnieść? Jest szansa dla mnie? O. Nie wiem, czy to jest taki dobry model. Dobra. Spróbujmy jeszcze raz. Uhuhuhu. Prawie się udało. Dobra, teraz w dół.
W dół, nie tutaj. Tutaj. Nie tutaj. Podnieś się. Dobrze. I teraz w dół. O nie. Teraz w dół. Uha. Nie, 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 nie. <gasps> Damn it. Nie potrzebuję cię. Dobra. Fuck. Ale to jest agresywne. Jeszcze raz. I już prawie jesteśmy w domu. No, czemu on nigdy nie upadnie na prosto? Shit, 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 shit. Spokojnie. Nigdzie nam się nie spieszy. Dobra, weźmy ten kubek. Nie tak daleko. Trochę do góry. Dobrze. Tak. O, ty draniu. Dobra. Tak to zrobimy. Uspokój się. Dobrze. Jesteśmy już prawie na miejscu. Teraz jeszcze tylko złapiemy to. O tak. Uhuhu. No. Co ten kubek wyprawia? Ta gra w ogóle jest do przejścia? Jest. To było wybitnie sprytne, muszę przyznać. Czemu nie mogą zostać te paluchy cholerne w tej pozycji? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No. I teraz w dół.
I powoli. Ty draniu. Keep calm and make tea. Twórca tej gry był prawdziwym złamasem. No. Okej. Teraz. O nie, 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 nie. Strąć tego cholernego kubka. O fuck, jak tutaj jest gorąco. Nie, teraz w tą stronę. O, jest! Znowu stoi. I co mi po tym? Oh, fuck this game. Nie powinienem się denerwować. O ty. Och, dobra. Spróbujmy chociaż wrzucić torebkę do środka. Torebkę z herbatą. I teraz w dół. I podniosłem coś? Zdziwiłbym się, gdybym podniósł, mówiąc szczerze. Jeszcze raz. Co ja zrobiłem? Co? Jak na 5 minut gry całkiem sporo trofeów zdobyłem. Ale cóż, to było Ampu-Tea. Jeśli macie ochotę sobie zepsuć nastrój i generalnie być złym po graniu w grę, to to jest gra dla was. Ja w to więcej chyba nie będę grał. Chyba że będę miał naprawdę ochotę na to, żeby się jeszcze bardziej wkurzyć niż jestem wkurzony. W co wątpię. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.